Risen.
Siemanko, witam wszystkich w dwudziestej siódmej części Let's Play Risen trzy Władcy Tytanów. E, przypominam, że ostatnio byliśmy w, wios-, w wiosce tubylców i dzisiaj zajmiemy się przede wszystkim... O, poproszę dzienniczek. E, przede wszystkim questem... O, z, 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 z... Gdzie to jest? Właśnie, ostrożności nigdy za wiele, tak. Yy, pewna, ja wiem, dziewczynka, młoda kobieta od tubylców yy, chce się przyłączyć do piratów. I my musimy zapewnić jej bezpieczeństwo. No, musimy pogadać z piratami. Czyli z, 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 z tym. Jak on się nazywał? Fuck. Yy, zapomniałem. Berbeluch. Tak. Z Berbeluchem. To mi tekstury nie doczytało. Zajebiście. Berbeluch. No. Stary draniu. No come on, bez jaj. Ej, no bez kitu, no. No bez kitu, no wczytuj się, no please. Yy, oj, będę musiał chyba poważnie się zastanowić nad przeinstalowaniem Risenka. Oj, chyba tak. Jeśli takie buty będzie mi dalej napierdalał. No, doczytał mi teksturę tego pieca, kurwa, super. Dialog poproszę, no kurwa. Teraz już działa normalnie, ja pieprzę, no i widzicie? Tak jest.
Here's the delivery you wanted.
A, tam questik poboczny dla niego.
Oh, wonderful.
Tak.
Give it to me. I'll be getting to work making some tasty rum for us all. I'll need...
Mhm. Spoko.
Is the...
I told you.
And what am I supposed to do in the
Go hunting. Do what you want.
Dobra, ale stary, ja tu muszę z kimś porozmawiać chyba, nie? Ej, no i to wychodzi, że z tobą. Dziwne. Bardzo dziwne. Spoko, smutas dalej tam w swoim świecie. Hawkins. Dobra, to trzeba się chyba przespać, co? Skoro Berbeluch każe nam poczekać. Hmm.
I better not let you out of my sight.
A, proszę.
Here.
Mam tą roślinę?
Is this the plant you wanted?
You found it. Excellent.
No to spoko.
This utterly inspires my senses. Now I can finally extract the elixir from it.
No okej. Zapomniałem kompletnie o tym questie.
Fine. I'll leave you to...
Wait, not so fast. Surely you'd like an adequate reward.
O, no właśnie.
Take this as a...
Mhm.
And if I may say so, I'm delighted to know you're alive.
No.
Glad to hear it. Thank you.
O. Spoko.
Ah,
O proszę.
Have you ever seen a flower like this?
No ciekawe.
zounds, a Centaurea cyanus. This is very rare indeed. I must make a note of this in my records.
No to spoko, odnotuj tam sobie w zapiskach.
Normally, I would ask you to leave this little gem with me, but unfortunately, I simply don't have the time to analyze another plant species.
Aha.
Well, maybe some other time. Thank...
Spoko. E, nie ma problemu, chwały trochę wpadło, ale my się prześpijmy.
What a cheek!
O, do rana po... O nie, przeniesie nas, no to zajebiście. No i znowu dusza minus jeden. Okej, kogo my tutaj mamy? Jakiś cholerny demon, co? Ursegor. A to ty, to jesteś... A ja ciebie nie pokonałem w jedynce czasami? Chyba tak.
A human spirit.
Hello?
We własnej osobie.
And he speaks to me with no fear.
Mhm.
Should I be afraid of you?
Tak.
Hmm. You have no idea who stands before you?
Nie bardzo. Znaczy ja wiem, ale on chyba nie.
Um...
I am Ursegor, Titan Lord and Master of the land and the elements.
Tak.
Who are you?
Hmm. <laughs> Gówno prawda, jesteś tylko szarlatanem, zwykłym duchem. E, nie no, walczę za ostatnich wolnych ludzi.
I'm fighting for the last free people of the Southern Seas.
Mhm.
The Southern Seas, you say? Hmm. Interesting. Then you are the drifting soul who is challenging the shadows.
Ja sprawiam problemy cieniom?
I have heard of you. It seems you have great potential for a human.
No.
If you're really the Titan Lord Ursegor, then you're partly responsible for the destruction of our world.
We were at war.
Oh yeah. Thanks to your Titan War, thousands have died, and the land in the north has been devastated.
No, dokładnie.
Sacrifices were necessary.
Tak, jak zwykle, co?
Greater goal? What sort of lunacy is that?
Hmm. I see you don't have much left, except your courage.
Hmm.
No.
Help me. I want my life back.
You don't need my help, drifting soul.
No to po cholerę z tobą gadam.
You can move freely here in the underworld, and in the world of the living. That gives you great power. You just have to learn how to use it. I will keep an eye on you.
No spoko.
If what they say about you is true, then I'm sure we will meet again soon.
No pewnie tak.
Until then.
Hey.
Okej. Dobra, tam dostaliśmy duszę plus jeden, a
Keep your fingers to yourself, understand?
Oh, my skull.
tutaj już dusza minus jeden. Zamknij ryj, no stary, ja tu miałem koszmar, a ty jakieś wąty mówisz, bo zająłem ci łóżeczko, no. Opanuj się, człowieku. Dobra, chodźmy. Kurwa, ja się przecież nie przespałem oczywiście. Śpi do rana teraz.
Who?
Bo przecież miałem ten koszmar cholerny.
What? What's going on?
Nic się nie dzieje, stary. Wyluzuj się. Widzę, że zaczynasz wariować. Berbeluch, przygotowałeś ten rum?
Give me the rum for the pirates.
No.
Here it is. Tell the boys we'll... and then come back and help me carry the rest over.
Okej.
Who wants rum?
Everyone. The main thing is that you offer one to Harry, Quinn, Colby, Buddy, and this Cunningham.
Got it.
Hmm. Ciekawe. On chciał jaja tam jakiegoś pająka czy coś. I tutaj Harry podejrzewał, że chce zabić po prostu ich i te jaja przynieśliśmy mu inne. Takie bezpieczne jaja. Nie pająka, tylko kogoś innego, a tych ptaków ognistych. No zobaczymy. Mhm. Tak jest, rum dla wszystkich, co? Okej, stary Buddy.
Here, some rum.
That is a good use of water.
Napij się.
Thanks.
Come to the campfire. We've got something to celebrate.
Mhm, dokładnie.
Count me in.
Okej. Okay. A, w statku jeszcze muszę dać komuś, okej, dobra. Mhm. Ciekawe, czy Berbeluch rzeczywiście chce e, zlikwidować swoją konkurencję?
Meet me at the campfire.
Czy po prostu tak chce po prostu pogadać?
Will there be drinks as well?
Here's a little taste of what's to come.
Jestem sam tego ciekaw. Jeśli chce zabić, to mu się nie uda, no bo jak mówiłem, to są nie te jajka, które potrzebował.
Very nice.
Więc no zaraz wszystko się okaże. Kto nam tutaj jeszcze został? Jeszcze dwóch, tak?
Dwóch. Ty zas Colby. Tak jest.
Here, want a drink?
So?
Strzel sobie.
Come to the...
Of course.
Mhm. Okej, i Harry, tak? Dokładnie. O, mogę cię okraść. O, spoko. O, hu, hu, tak jest.
Here, this is from Booze.
Is it over?
Not really. Come to the fire.
All right.
Okej. Dobra, i co, mamy iść do ogniska, tak? To my też lecimy do ogniska, zobaczymy, co z tego wyniknie. A już tylko zanim tam pójdziemy, no właśnie. A, tobie też mogę dać. Aha, to ja mogę rozdać w sumie wszystkim, tak? No to trzymaj.
Here. Booze is buying around.
Nah, keep it. Booze's rum isn't really my cup of tea.
All right. It's...
No nie wierzę. Pirat odmówił rumu. O, bez kitu, chyba pierwszy raz się z czymś takim spotkałem. E, Hawkins, a ty chcesz trochę rumu?
Want a rum?
No.
Always.
Come to the campfire.
I don't.
Tak jest.
Let's drink. To booze.
Mhm.
Wanna drink some rum?
No właśnie.
Sadek always.
Come to the fire.
Sadek.
Okej. I jeszcze tylko może zaprosimy tego.
Keep your hands to yourself while you're here.
Here.
Thanks. Alcohol and my studies don't...
Aha, okej, spoko, rozumiem.
All the more.
Nie ma problemu, stary, do niczego nie zmuszam. Odejdź, Patty. Zapiszmy sobie.
Exactly.
No i co, Berbeluch?
Good.
Tak jest.
The men are gathering by the fire.
No i co dalej?
Right. Let's celebrate with them.
A czemu ostatni raz?
One last time.
Does the rum taste good?
What is the meaning of this?
A co ma się dziać, stary?
Why is nothing happening?
Look around you. These are your comrades. They want to drink with you.
Hmm.
You... you tricked me! That was no poison!
No pewnie, że nie była.
Poison? What poison? He wanted to give us poison.
You, all of you should be dead!
No.
Can you hear yourself? Nobody's your enemy. Wake up.
No, that's not true!
Dokładnie.
She knows! She told me!
Kto ci powiedział, stary?
She? You must be out of your mind. Who is she?
You don't understand! No! Betrayal! Everywhere! You're, you're to blame for everything!
Oj, Berbelu, chyba już ochujałeś do końca.
I'm gonna kill all of you!
Shut up. I'm gonna beat that spell out of you.
Mhm.
Come here then! You're a For the dead!
Przyjemnością. Przyjemnością, stary.
Come on then.
Aha. Dobra. Oj, ty, ty, ty.
Hit the bastard!
Uuu, oj, dziś, Jezu, jak mnie trafił, skubaniec. Ty kurwo, nie! Wypierdalaj. Wypier... Dalej. No bez kitu. Co to było? Jeszcze tu mi kurwa. Hmm. Berbeluch, ty pojebusie, zatłukę cię. O Jezu, myszka.
Exactly. Cheers.
Chodź tu, ty kurwa, durniu. Tak.
Does the rum taste good?
No.
What is the me?
Look.
Zdziwiony? No to chodź tu, no.
You're the dead!
Siemanko. Siemaneczko, stary.
Take a swing!
Mhm.
Have it in!
Dokładnie. Uuu, czyżśmy go zabili? Czy tylko nieprzytomność? A, utrata nieprzytomności. Znaczy przytom, utrata przytomności, utrata nieprzytomności. Dobre. No, stary, już? Otrzeźwiałeś trochę?
What? What was that?
No, zwariowałeś, stary.
So, how are you?
<laughs> Terapeuta.
Oh? What? Where am I?
How much do you remember?
I...
Hmm.
We travelled to Kilo with Patty, and then... darkness. What... what happened?
You were in a bad way.
No, troszkę ci odbiło.
Looks like the rum, followed by a good thrashing, helped.
Oh, my head!
You should sleep.
It's probably the best option.
No.
I'll think about it.
Okej, dobra. No, gdzie jest Harry?
You handled the thing with booze like a real expert.
O właśnie.
It was easy.
No.
Precisely. That's why you're just the right person for another favor. Ever since we anchored here, I can't stop thinking about the native women. And I said to myself, Harry, I said, this new recruit, he'll sure be able to give you a helping hand.
Aha. Hmm. No, wiesz co, mogę ci kogoś przyprowadzić.
If it's that important to you, I could look around for a wife for you.
Tak.
Really? Great. But she must be young and pretty.
Jest młoda i ładna, dokładnie.
Yeah, I wouldn't be too choosy if I were you.
Well, I'm just saying because... because... Yeah, just know what you're doing.
No pewnie, że wiem, co robię. Mhm. No okej. Okay. Dobra.
Okej, no teraz przydałoby się ją przyprowadzić, nie? Dobra, no to lecimy do niej. Uuu, gdzie ona jest? Ona jest tutaj. Okej. No to załatwimy tą sprawę od ręki, tak mi się wydaje. Dzisiaj nie będziemy szukać na wybrzeżu tej perły. Jezu, ja przecież spałem do rana, a tu się ciemno robi? No nie róbcie sobie jaj, no come on. Oj, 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 niepotrzebne mi tutaj klatki są. Czekajcie, przejdziemy. Ej, przejdziemy tędy, tak? I tam polecimy. E, próbuję sobie przypomnieć, gdzie ta dziewczyna była. Ona... Czekajcie, dotrzemy tędy. Nie, chyba musimy iść dołem, co? Idź, stary, kurwa się zawiesił. Mm, mm, mm. Tak. Dotrzemy tędy, okej. Okay. Co tutaj jest za ten? Myśliwy, aha, spoko. Dobra, leć, leć, stary, nie ma czasu. Nie ma czasu. Mam nadzieję, że nie będę musiał jej prowadzić za rączkę. Wtedy to by była troszkę lipa. Ale zaraz zresztą zobaczymy. No myślę, że już teraz będzie bezpiecznie u piratów i nic jej się nie powinno stać. Mhm, sobie zasejwuję oczywiście. Miamiti, Miamiti, te.
The pirates on the beach won't be a problem anymore.
Okej. Dokładnie.
You still want to join them?
Chi.
Fine. If we're gonna run, we'll do it at night. They don't need to know what we're up to.
Mhm.
Kapusheku.
I should wait until it's dark. It's too
Kurwa, bez kitu mam poczekać, aż się ściemni? To będę się musiał gdzieś przespać. Ej, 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 a potem będę musiał ją prowadzić za rączkę, no kurde. Tak myślałem, no w sumie czego się spodziewałem. Że się z automatu przeniósł. Jakbym się z automatu przeniósł, to bym narzekał, że quest nie jest rozbudowany. To teraz mam rozbudowany questik. Okej, gdzie tu jest jakieś wolne wyrko, co? Potrzebuję się przespać, ludziska. Sejwik, o tak jest. Proszę do północy. Nawet się nie położyłeś na tym łóżku? Dziwne. Ale skoro nie, to nie. Patty, lecisz, lecisz, dobra. O, to, to było tutaj, tak, tutaj. No ciekawe, jak ja przemknę obok tego gościa. To jest ciekawe. Przez wioskę w sumie nie będziemy musieli przechodzić, bo polecimy tutaj. Tędy.
No ale obok tego gościa jak ja przemknę, to nie mam pojęcia w sumie. Eee. Gotowa?
Kapo
Don't worry.
mia miti onomeleke.
Quiet. We better avoid.
Okej, dobra. Mhm. A mogę się teraz tak tepnąć? Ona się tepnie razem ze mną, czy nie? A by były jajca, jakby ona się tepnęła razem ze mną. Ale pewnie tak się nie stanie, coś mi się wydaje. A, bez kitu. <laughs> No to super. Dobra, gdzie jesteś, stary? Harry. Yy, mam dla ciebie żonkę. No jesteśmy tutaj, wśród piratów, co jest? A, tam musimy dojść, no okej, spoko, rozumiem. O, chodź za mną, chodź za mną, śmiało, śmiało, dziewczyno.
Gujo mia miti Hoshi is friend.
Mhm.
All right.
Tak jest.
You seem satisfied.
Gujo Halima mia miti tawalele kipawa.
You want to give me something?
Spoko.
Thank you. Take care of yourself.
Okej. Zadanie wykonane, ale... Właśnie.
Mia miti.
Uh-huh. Tak, Harry'emu trzeba powiedzieć, że tutaj już ma żonkę. I zadanie odhaczone w sumie, co? Harry. Tak jest, no właśnie.
What do you think of Mia Miti?
That pearl of the southern seas you brought here.
Pasuje ci? Mhm.
Yeah, her.
Sipping rum with her under the palm trees, being pampered day and night.
Trust me, that's not how things would be with her.
Huh.
That helped me. I'm a total failure when it comes to sweet-talking the ladies. Could you get me a flower or something? A blue one would be best. The ladies will love it.
No serio? Mam ci przynieść kwiatek?
All right, I'll get you a flower, but you better do the rest.
No niech ci będzie, Harry, ty pierdoło.
It's a deal. Ask Cunningham about the flower. He can barely hold a sword, but he knows all about plants.
Okej, no zapytam go o ten kwiatek, zapytam, pewnie. Że zapytam. Dobra, jeszcze zapytamy go o ten kwiatek i zakończymy sobie odcinek. Kurde, myślałem, że to już koniec, a proszę, a tu jednak nie.
A tu jednak nie.
Who? What? What's going on?
No,
I...
Ask away.
tak.
Where do the special flowers grow?
Dokładnie.
I recommend searching in areas with low barometric pressure.
Low what?
Dolina, ta?
To put it another way, go higher.
A wyżej. Wyżyna.
Visit the dwellings of the natives. I'm sure you will find what you're looking.
Okej.
It seems like every plant grows.
Not every plant.
Dobra, a jak idą badania?
How's the...
Well, indeed. Yet it may be due to the exotic beauty you brought with.
Haha, no spoko.
You may find this an odd request, but would you be willing to...
Aj, no niech będzie. Mam nadzieję, że dostanę duszę plus jeden.
Sure. Go on.
You are too kind. All right, then. Oh, graceful beauty from afar.
Mhm.
Ah, I just remembered.
Super. <laughs> Dokładnie.
I really have to go.
Sorry, stary.
Such a pity.
Tak. No niestety tak wyszło, że mi coś wypadło. Dobra, ale na dzisiaj to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podoba, więc wiecie, komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. Oczywiście też możecie zalajkować fanpage'a. No to trzymajcie się, cześć.